Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj kolejny przepiękny dzień na niebie. Taki słoneczko macie. I tutaj mamy turkusowe wodę. Teraz jesteśmy, gdzie jest snorkowania. Nawet snorkowaliśmy. I teraz pole pole zjemy owoce. Mamy tutaj takie tropikalne owoce z Zanzibaru. I jak arbuz, banan, taki zielony banan, mango, kokos, nawet e, ananasy, bo zawsze ananas jest najlepszy. I tutaj obok jesteśmy w Bila, Billa Gatesa. Tam jest wyspa Billa Gatesa, bo dzisiaj nam zaprosił na kawę. Teraz nurkujemy, później płyniemy tam, żeby wypić kawę i potem będziemy pływać z żółwiami, e, z żółwiami i delfinami. Bo dzisiaj mamy taką luksusową wycieczkę, zawsze z owocami i zawsze jedźcie z Mohamedem. Z kim polecacie wycieczki?
Mohamedem.
<laughs> Zawsze Mohamed ma dobrą cenę. No.
Polecamy.
To zapraszam wszystkich na Zanzibarze. Zanzibar, Hakuna Matata.
Matata.